Szanowni Państwo, przed nami jest przyłbica M trzysta sześć. W dzisiejszym materiale pokażę, jak prawidłowo rozłożyć i złożyć z powrotem ten produkt. Dlaczego warto wiedzieć, jak prawidłowo rozłożyć i złożyć? Dlatego, że w trakcie eksploatacji na przykład zużyje się szyba. Po czasie trzeba będzie wymienić potnik uszczelniający. Po dłuższym czasie trzeba będzie ją po prostu rozebrać, umyć wodą z mydłem, zdezynfekować i z powrotem złożyć. To po kolei co będziemy robić. Pierwsze, rozkładamy uszczelnienie twarzy. Drugie, wyciągamy taśmy nagłowia, czyli całe nagłowie. Trzecie, rozpinamy wizjer. Czwarte, wyjmiemy szybę. I piąte, rozkręcimy za pomocą torksa boczne osłony. No to zaczynamy. Pierwsze, demontujemy uszczelnienie twarzy. Uszczelnienie twarzy dodatkowo jest spięte z więźbą, którą będziemy rozpinać w tym miejscu. Wypięcie jest bardzo proste, wystarczy tylko odpiąć gumkę i zdecydowanym ruchem palca odsunąć do tyłu. Tak samo drugim ruchem i sprawa już jest prosta. Wyciągamy element uszczelniający. Wypięcie więźby. Mamy trzy punkty kotwienia z każdej strony. Za chwilę pokażę, jak to wyjąć. Wkładamy dwa palce, zapieramy kciuk, robimy dźwignię i wypychamy. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa, trzy i odkładamy na bok. Następna czynność to rozpięcie wizjera. Rozkładamy go w ten sposób. Tu mamy blaszkę. Tą blaszkę należy uchylić i wysunąć do góry. Zwracamy szczególną uwagę, jak jest wsunięta blaszka. Blaszka ma wywiniętą krawędź do zewnętrznej części i tak samo z powrotem będzie musiała wrócić. Rozpinamy drugie i w tym momencie mamy wizjer już oddzielnie. W tej chwili zdejmiemy szybę. Zwróćcie uwagę, że są dwa zaczepy, z jednej i z drugiej strony. Odwracamy do tyłu i widzimy, że są z drugiej strony zaczepów bolce, które należy wcisnąć. Raz, należy wcisnąć drugi raz. Po czym wyjmujemy szybę na bok.
Żeby bardzo dokładnie wyczyścić, należy rozkręcić jeszcze dwa elementy, które znajdują się z tyłu przyłbicy i mocowane są czterema śrubami z każdej strony. Do wykręcenia należy użyć małego torksa. Możemy zdjąć obudowę i dodatkowo doczyścić ten element. Posegregowaliśmy sobie wszystko. Po mojej prawej stronie leżą elementy higieniczne wymienne. Całość myjemy wodą z mydłem. Na końcu po wysuszeniu warto zdezynfekować płynem do dezynfekcji. Skręcanie zaczynamy dokładnie w odwrotnej kolejności, czyli od tego, na czym zakończyliśmy, czyli nasza osłona wędruje z powrotem na swoje miejsce i zaczynamy ją przykręcać. Czyli wkręcamy z powrotem cztery śruby. Mamy skręconą dodatkową osłonę, bierzemy się za skręcanie szyby. Podczas montażu należy zwrócić szczególną uwagę na dwa wycięcia w szybie, które będą musiały pokryć nam się z tymi oto bolcami. A więc wprowadzamy szybę w ramkę, wsuwamy jedną stronę. Tą ramkę można leciutko sobie dogiąć, ona jest elastyczna. Drugą stronę i dopinamy z zewnątrz. Szyba jest gotowa. Ważne jest, żeby przyłbica była maksymalnie otwarta, wtedy najłatwiej będzie Wam wsunąć zabezpieczenia. Zabezpieczenia pamiętamy, że wsuwamy rantem na zewnątrz. Jedna strona, druga strona. Przystępujemy do montowania więźby. Bierzemy pierwszy pasek środkowy, wciskamy, wciskamy. Następnie bierzemy więźbę, układamy ją w ten sposób wstępnie i dopasowujemy ją w swoje prawidłowe otwory. Mamy już gotową więźbę. Ostatni element, czyli uszczelnienie twarzy. Guma, która jest w uszczelnieniu twarzy, musi trafić nam do naciętego rowka. No i oczywiście dodatkowe zabezpieczenia montowane do więźby i zabezpieczane gumką. Bierzemy sobie przesłonę twarzy, zamykamy, tak żebyśmy mieli do niej dobry dostęp i zaczynamy od początku. Wsuwamy gumkę, I jedziemy do końca. W trakcie zbliżeń widać, że ta guma musi trafić w swoją, tak jak powiedziałem, ramkę. Po kilku wymianach będziecie robić to zgrabnie. Mamy całą gumę założoną. Następnie zakładamy blokadę uszczelnienia twarzy. Wsuwamy ten element w ten sposób. Dodatkowo jeszcze zabezpieczamy gumką. I w taki to sposób mamy poskładany sprzęt, który gwarantuje nam wysoki poziom ochrony pracownika. Zachęcam do częstych przeglądów, szczególnie wymiany elementów eksploatacyjnych, elementów higienicznych, co z pewnością będzie miało wpływ na Wasze bezpieczeństwo i higienę pracy.